Zawsze chciałem wiedzieć, czy WSK 125 to motocykl podatny na przeróbki. Postanowiłem sprawdzić dostępne na rynku części tuningowe, usprawnienia oraz wieloletnie mity. Bazując na swoim doświadczeniu, zbuduję najmocniejszy silnik. Biorę zatem moją WSK i ruszam w ciekawą podróż do dwusuwowego świata. Ruszajmy!
Siemanko, dzisiaj będzie drugi odcinek zmagań z cylindrem na membranie z Jack Motors. Miał być co prawda temat głowic, ale stwierdziłem, no, że nie każdy ma możliwość te głowice zrobić, także warto byłoby jeszcze zbadać jakieś części ze sklepu, które są dedykowane do tego zestawu. Także dzisiaj sprawdzimy wydech, który jest też w ofercie tego sklepu, jako dedykowany do tego cylindra. Także dzisiaj zmierzymy taki zestaw bez żadnych przeróbek, tak jak przysłowiowy Janusz założyłby to wszystko ze sklepu. No i sprawdzimy, jaka jest moc, jaki jest przebieg tej mocy. Ja się biorę za zrobienie tego tłumika, bo nie mam w sumie go jeszcze. Także zapraszam na krótki seans, jak powstają takie wydechy. Stożki wstępnie zwinięte na zwijarce. Teraz będę je klepał, żeby zespawać je razem.
Dobra, stożki wyklepane, tak żeby można je było spawać. Jest na równo. Teraz odkleję folię. I gotowe. Elementy przygotowane do spawania. Elementy pospawane. Teraz trzeba je wyklepać tak, żeby jak najbardziej były okrągłe w każdej sekcji. I można podczepiać wydech do całości.
Ok, wydeszek jest wyklepany, wszystko ładnie spasowane. Widzicie, jak to praktycznie na zero jest wszystko łączone. Stożki wycinam laserem CNC oczywiście. No i widać, fajnie to wychodzi. Dobra, pora teraz to pospawać. Także biorę się za spawanie. No i hyc, już pospawane. Także motocykl uszykowany. Teraz przypasuję wszystko do motocykla, zaznaczę, w którym miejscu złączyć i spawam do kupy. Dobra, wydeszek przypasowany. Pospawam go w dwóch miejscach, dorobię mocowania, przyspawam stingera i możemy go hamować.
Ok, zmierzyłem zestaw z Jack Motors, czyli cylinder na membranie plus dedykowany wydech. Słyszeliście, że jednak ta trójka zaczęła się kręcić. Obroty spokojnie osiągały ponad 8,5 tysiąca, także no aż jestem w szoku, że ten silnik, taka konstrukcja potrafi tyle zakręcić. A teraz spójrzmy na wykresy co i jak. Dodajmy ten poprzedni. O. Tak wygląda charakterystyka silnika na tym zestawie z Jack Motors. Możemy tutaj zobaczyć moc maksymalną, jaką udało mi się uzyskać. Jest to 12,7 konia mechanicznego. Jest to jak na razie na tym silniku największy wynik, jaki udało mi się zdobyć. No widać, wykres jest pofalowany, jest tutaj dziura w tych obrotach, także z dołu coś tam czuć fajnie, że to sobie zaczyna jechać podczas jazdy tak samo, ale później jest mega dół, nie? Także tutaj tą charakterystykę by trzeba zdecydowanie wygładzić, żeby dało się tym jeździć jakoś tam na drodze. Skonfrontujmy to teraz z wykresem oryginalnego silnika. Znaczy, oryginalnego. Cylinder z Jack Motors plus wydech oryginalny. O, zróbmy tak. Czyli to, co mierzyłem w ostatnim filmie.
No i zobaczmy tutaj. Na oryginalnym wydechu silnik generalnie przestaje tutaj już jechać, a tutaj na tym wydechu nam dopiero wstaje. Różnica w mocy to jest 4 konie mechaniczne. Także no jest po prostu ogromna różnica. Mamy 150% mocy oryginalnego silnika, nie? Oryginalnego wydechu tak naprawdę. Dodam jeszcze ten wydech od czwórki. No wydech od czwórki charakteryzuje się tutaj wysokim momentem obrotowym. Jest tak pomiędzy właśnie tym, znaczy nie kręci obrotów, ma wyższą moc niż oryginalny wydech, ale jest zdecydowanie poniżej tego wydechu z Jack Motors, tego dyfuzora. Co tu jeszcze można zauważyć? No silnik poszedł zdecydowanie w obroty. Moc maksymalna przypada przy 8000 obrotów. Jest to dosyć wysoko jak na ten silnik. Prędkość, jaką udało się uzyskać na rolce, to 100 km na godzinę, gdzie na tych poprzednich wydechach 82-83 km na godzinę. Także no, wzrost prędkości byłby na pewno zauważalny. No myślę, że dałoby się tym jeździć, da się tym jeździć po drodze, ale trzeba by zastosować jak najmniejszą zębatkę zdawczą. Mi niestety po tych leśnych drogach nie idzie tutaj rozpędzić nawet tego zestawu. Zresztą było widać na filmie, nie? Jeszcze tutaj dodam wzrost mocy w stosunku do wydechu z czwórki do wydechu z Jack Motors. No tutaj mamy równe 2 konie mechaniczne więcej. Co prawda, no tutaj ten wydech od czwórki charakteryzuje się lepszym tym przebiegiem mocy. No i tutaj te niższe obroty jednak sprzyjają temu silnikowi. No ale jak ktoś tam ściga się, czy w kartingu, czy coś, no to zdecydowanie warto wybrać ten wydech, albo ewentualnie jeszcze nad tym popracować, żeby ten przebieg mocy był lepszy. Szczerze, bardzo, bardzo myślę, że wygładzimy tą charakterystykę, jeśli ogarniemy głowicę tak jak trzeba. Także co, no widać, że ten zestaw ma potencjał i tak jak mówiłem na początku, nie możemy tego cylindra zastosować z jakimś tam śmieciowym wydechem. Musi być to jakiś tam wydech dedykowany do tego. No i dopiero wtedy mamy jakiś tam wzrost fajny, nie? No tutaj już jesteśmy w granicy 13 koni mechanicznych, także no jak na WSK, no to powiedzmy, no nie jest to dwa razy tyle, ale już prawie dwa razy tyle, no bo powiedzmy sobie szczerze, gdzieś tam te 7 koni, no to one miały, nie? Tu w moich pomiarach wyszło tam 8, no i na tym cylindrze Aliena, no troszkę może on tam jest podkręcony, No ale to wiadomo, no widać, że taki zestaw zgrywa się i jest jakiś tam, no fajnie go założyć, mamy te prawie 13 koni po jakimś tam dobrym dostrojeniu na pewno je będziemy mieli, a jak ogarniemy głowicę, no to myślę, że te 15 koni zdecydowanie może tutaj pęknąć, nie? Dobra. Widzieliście, jak się to robi, widzieliście moc, widzieliście wykresy. No i co, do następnego razu. Dzięki, cześć.